Cześć kochani, witam się dzisiaj z Wami w kolejnym filmiku. Jak widzicie po tytule, przychodzę do Was z pokazaniem Wam, jak olejuję swoje włosy. Na samym wstępie zaproszę Was na mojego Instagrama beauty kropka strefa, gdzie pokazuję swoje włosingi. E, zazwyczaj co drugi dzień, gdy myję włosy, wtedy pokazuję e, wszystko regularnie na moim Instastory. Zapraszam do wyróżnionej relacji włosy. E, jeżeli ten filmik Wam się spodoba, będzie mi miło, jeśli zostawicie łapkę w górę pod filmem. Zachęcam i zapraszam do subskrybowania mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że filmik nie wyjdzie zbyt długi, ale mam Wam do pokazania kilka produktów i do powiedzenia, jak ja to robię. Zacznijmy od tego, że moje włosy zmieniły swoją porowatość. Ja zaczynałam świadomą pielęgnację około października dwa tysiące dziewiętnastego roku i nagrałam Wam filmik w styczniu z pielęgnacją włosów wysokoporowatych. W międzyczasie od stycznia do kwietnia, jakby początku około, moje włosy dzięki pielęgnacji zeszły do średnioporów, co mnie bardzo cieszy i już o tym wiecie, jeśli oglądaliście poprzednie filmy, ponieważ gdzieś to tam między zdaniami wspominałam i o tym mówiłam. Więc jestem z tego bardzo zadowolona, widzę zmianę w wyglądzie swoich włosów, w kondycji ich, no i generalnie są inne. Pokażę Wam, jakich produktów używam do olejowania. Na samym początku przygody ze świadomą pielęgnacją moich włosów olejowałam włosy co każde mycie, czyli co dwa dni, poważnie. Zazwyczaj olej trzymam około trzech, czterech do pięciu godzin. Ciekawostka, nigdy nie robiłam olejowania na całą noc. Ciekawostka, zawsze robię olejowanie na podkład. Jest jeden wyjątek z jednym produktem, ale chcę powiedzieć, że nie używałam nigdy, nie robiłam olejowania tak zwanego w rosole. Zawsze jest to olejowanie na podkład. Później około stycznia zaczęłam testować szampon z Organic Shop awokado i miód, który w połączeniu z odżywką bez spłukiwania z ziai dawał mi super efekty takie, które były porównywalne do tego, jak jest, jakie są włosy po olejowaniu. E, więc trochę ograniczyłam to olejowanie do takiego raz, dwa razy na dwa tygodnie mniej więcej. No i ograniczyłam to olejowanie. Ale ja stwierdziłam, że wracam do tego olejowania, bo po prostu lubię ten efekt i tak y, związuję sobie włosy czy w warkocze, czy w koka i mogę robić to, co normalnie bym robiła, tylko po prostu z korzyścią dla moich włosów. Y, jak mówiłam, używam y, podkładu pod olej i długo, długo, długo był to podkład D I Y, czyli y, lałam tyle żelu aloesowego mniej więcej, tak centymetr półtorej tej buteleczki, buteleczka ma sto mililitrów i reszta to była woda. To był mój podkład nawilżający. Oczywiście wymieszałam go i psiukałam na włosy. Włosy zazwyczaj olejuję od wysokości ucha w dół, e, głównie skupiając się na końcówkach tutaj. I to był mój przez długi czas e, właśnie podkład pod olej. Na razie go nie dorabiam. Można taki podkład zrobić z miodem, można zrobić z cukrem. E, ja natomiast miałam żel aloesowy z Holika Holika i on mi się sprawdził najlepiej. E, z cukrem troszkę gorzej, a z miodem nie próbowałam.
W poprzednim filmiku z haulem zakupowym, był to filmik z haulem zakupowym włosowym, widzieliście, że kupiłam taką mgiełkę szungitową z Fratti i to jest taka ziołowa mgiełka, o której mówiłam, że jest wielofunkcyjna i właśnie jej używam pod podkład na olej, która również bardzo dobrze mi się sprawdza, natomiast moim zdaniem jest niewydajna. Nie wiem, naprawdę, tutaj jest dwieście mililitrów, tu jest sto i to zużywałam dłużej niż to. Nie wiem, dlaczego tak jest, natomiast ma bardzo fajny tutaj atomizer, jest bardzo wygodny, bardzo dobrze rozprowadza produkt właśnie na włosach, jakby na dużą powierzchnię, że tak powiem. I nic się tutaj nie zacina, nie cieknie, w bardzo fajnej formie jest ten atomizer zrobiony, więc to bardzo polecam. No i zapach ma taki ziołowy, trochę pachnie jak środek na komary, serio. I to były moje dwa podkłady pod oleje. Jak miałam włosy wysokoporowate, to olejowałam takimi olejami kuchennymi. Był to olej lniany, którego już nie mam, a później zaopatrzyłam się w olej sezamowy, o którym mówiłam Wam również w filmiku o pielęgnacji włosów wysokoporowatych. Tego oleju mi jeszcze tyle zostało, natomiast już go trochę odstawiam i nie używam, ale nadal sprawdza mi się na moich włosach średnioporowatych, więc jego jestem Wam w stanie polecić. On był z Lidla i ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Jakiś czas temu zaopatrzyłam się w olej Nacomi, który również mogliście widzieć w tamtym haulu. On ma pojemność pięćdziesiąt mililitrów, zużyłam go tyle, a użyłam go z trzy lub cztery razy. Natomiast moje włosy kochają awokado, jak już wiecie z poprzedniego filmu, jeśli oglądaliście. I ten olej również sprawdza mi się bardzo dobrze i zazwyczaj używałam go na właśnie ten podkład. Następnie y, mam też olej Amla, o którym mówiłam, że bardzo, bardzo śmierdzi, co jest prawdą. To jest ten zielony olej, chociaż y, na Instagramie mi dziewczyna pisała, że dla niej ładny ma zapach ten produkt. Nie wiem jak, nie mam pojęcia, jeśli używaliście, piszcie w komentarzach. E, dla mnie ten olej okropnie śmierdzi i to jest wyjątek, w którym e, nie używam podkładu pod olej, e, ponieważ tu jest napisane, żeby nałożyć po prostu na włosy. Czytałam w internecie, dziewczyny też nakładają po prostu bez żadnego podkładu nawilżającego, więc ja to tak nakładam. E, tutaj też jest wyjątek, ponieważ tego oleju nie jestem w stanie trzymać więcej niż trzy godziny na włosach, ponieważ on tak mi okropnie śmierdzi, e, do tego stopnia, że czasami boli mnie głowa. Więc e, generalnie producent zaleca, zaleca trzymanie go godzinę, ja go tak trzymam dwie, trzy maksymalnie i później zmywam delikatnym szamponem. E, Ten olej to jest olej Amla, który może przyciemniać włosy blond. W tej chwili widzicie włosy, które były jakby dwa mycia temu, czyli trzy dni temu. Myte fioletowym szamponem, robiłam peeling skóry głowy, myłam włosy mocnym szamponem rypaczem. Co jakiś czas należy takie mycie zrobić, więc tutaj widzicie całkiem ładny kolor blondu. I ja użyłam tego oleju trzy lub cztery razy i nie zauważyłam żadnego przyciemnienia. Być może to jest zbyt mało razy, żeby jakiś był efekt przyciemnienia blondu. Natomiast wiem, taką, wiem o tej informacji i ją przekazuję dalej, dlatego żeby blondynki na niego uważały.
No i jeszcze mam jeden produkt do olejowania, który już bardzo długo y, był u mnie w koszyku, jest dostępny w Rossmannie. Udało mi się go złapać na promocji za chyba jedenaście złotych, standardowa cena to jest piętnaście złotych, jest ogromne tutaj y, opakowanie dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Postaram się Wam y, tutaj skład wstawić gdzieś tutaj. Natomiast są tutaj mm, bardzo fajne oleje dla włosów. Niestety nie jestem ekspertem, jeśli chodzi o składy. Uczę się tego bardzo powoli, mam nadzieję, że kiedyś się nauczę tego na tyle, żeby wiedzieć, że w sklepie coś jest fajnym produktem lub niefajnym. E, natomiast tutaj wstawię skład i tu są świetne oleje dla włosów. Wiem, że dużo włosomaniaczek używa tej odżywki i poleca. E, gdybyście się pytali o odżywkę niebieską, to są osoby, które też e, nią olejują, natomiast wiem, że ta ma podobno lepszy skład e, dla włosów i to jest e, oliwka dla mam, a nie dla dzieci i dostępna jest w Rossmannie. I przejdźmy może do E, emulgowania oleju z włosów. Zazwyczaj emulguję to maską Kallos Color. Z tego co wiem, jest ona bez protein i bez silikonów i wiem, że też dziewczyny używają jej do emulgowania olejów. To, co ja tutaj Wam mówię, mówię to jak robię ja, ale też pozyskuję wiedzę oczywiście od innych włosomaniaczek na Instagramie czy to na YouTubie, ponieważ ja się też cały czas wszystkiego uczę, ale wiem, że dziewczyny też używają i mi się to sprawdza, więc ja Wam to też polecę. A właśnie wczoraj emulgowałam dla odmiany tą odżywką Harmonia Róża Rozmaryn z Hebe, o której też mówiłam ostatnio i też wyszło to całkiem spoko. Ta odżywka, z tego co pamiętam, jest humektantowo-emolientowa, ale mogę się mylić. Tutaj postaram się wstawić skład, który robiłam sama przy takiej akcji u dziewczyny na Instagramie, więc ona też mi się dobrze sprawdziła do emulgowania. Jeśli chodzi o mycie włosów po olejowaniu, no to oczywiście nie myjemy żadnym mocnym szamponem, bo wtedy olejowanie nie ma za bardzo sensu. Myjemy delikatnym szamponem, żeby ten olej jeszcze na tych włosach był oczywiście domyty, ale nie, że włosy będą tłuste czy obciążone, ale mycie włosów mocnym szamponem po olejowaniu najzwyczajniej nie ma sensu. Więc moje delikatne szampony to, ostatnio zaopatrzyłam się właśnie w szampon również z Isany, dostępny w Rossmannie, jest to szampon dla dzieci. Na Instagramie pokazywałam Wam, jak on się mieni, on ma takie drobinki, co na pewno będzie dziecko przyciągało. Natomiast jest to delikatny szampon, nie zawiera mocnych substancji myjących. Wiem to, bo robiłam analizę składu sama tego szamponu, później zwróciłam się o pomoc do dziewczyn, które się na tym znają i wiem, że jest to szampon delikatny, natomiast jest on dosyć rzadki, przez co będzie pewnie mało wydajny. Jeszcze ja mam tych włosów bardzo dużo. Oczywiście ja staram się szampony spieniać, wtedy lepiej jest jakby te włosy umyć. Wiem to od Agnieszki Niedziałek z kanału Na Piękne Włosy. I tak też staram się robić. Pojemność ma trzysta mililitrów, ale no niestety ja go użyłam bodajże dwa czy trzy razy i już nie ma naprawdę sporo, przez to, że właśnie jest rzadki. I następnie mamy dwa szampony z Phyto Cosmetic, które pokazywałam Wam w haulu zakupowym włosowym z niebieską glinką i jonami srebra i y, drożdże piwne. To y, są oba szampony delikatne, używam ich naprzemiennie w dniu, kiedy olejuję włosy, czyli praktycznie co dwa dni.
Czasami odpuszczam to olejowanie, bo na przykład albo nie mam czasu, albo po prostu się na przykład źle czuję, albo no, z różnych powodów. Czasami odpuszczam, ale jeśli mam dzień, w którym nie robię oczyszczenia skóry głowy, no to myję delikatnymi szamponami, które polecam. Ten jest świetny, one się nie będą za bardzo pieniły, bo nie mają e, żadnych silikonów i tych parabenów i tam dalej. E, nie za bardzo jestem w tym ekspertem, ale wiem, że są to delikatne szampony i I polecam, ponieważ super domywają skórę głowy. No i mam tutaj jeszcze jednego swojego ulubieńca, który y, też jest właśnie bez y, silikonów, jest w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach naturalnym y, składem. Jest to właśnie szampon z Organic Shop y, z awokado i miodem. On ma dwieście siedem, dwieście osiemdziesiąt mililitrów. Jestem w takim y, momencie zużycia tego szamponu, ale jest wydajny i bardzo go Wam polecam. Więc to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o olejowanie moich włosów. Gdybyście mieli jakieś pytania, to zadawajcie i zadawajcie je na dole w komentarzach. Mam nadzieję, że wszystko, co chciałam, to powiedziałam. Zapraszam jeszcze raz na mojego Instagrama beauty kropka strefa. Tam będziecie jeszcze bardziej na bieżąco. No i dziękuję za oglądanie tego filmiku. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę pod filmem. Zachęcam i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. No i widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Dziękuję za oglądanie. Cześć!